Właściciel tego hotelu, którego projektował, uważa, że nie może być y, takich ostrych kątów w hotelu. Jak widzicie, to wszystko jest pozaokrąglane, nawet barierki, ponieważ w takich ostrych kątach ktoś mógłby się schować i być samotny, a to jest hotel, który mówi o miłości. W sumie mega fajne. Czuć tą energię tutaj, czuć, że właśnie to jest tak zrobione z taką, z taką pasją i właściciel jest w ogóle też projektantem tego hotelu. I powiem wam szczerze, że jest mega mocno.